Zobaczcie już na starcie, jakie fajne daszki, jak ktoś się wybiera na wakacje w ciepłe kraje na przykład. Całą twarz nam ochroni przed słońcem. Są też kapelusiki. Tą torebkę pokazywałam na którymś shortcie. Też mi się bardzo podobają te torebki z koszyka. No i co my tu mamy? Torebka też bardzo ciekawa. I te klapki, ja już je Wam pokazywałam w którymś filmie. Wszystko Wam podlinkuję pod filmem, jeżeli jeszcze będzie dostępna. Mamy już bardzo dużo sukienek, ale ja na pewno wezmę shorty do zmierzenia, bo to jest taka rzecz potrzebna na lato. I może tą białą spódnicę zobaczę. Tutaj ciekawa bluzka w kolorze kawy. Myślę, że ją zmierzę, bo ma bardzo fajny materiał, taki delikatny. Ta sukienka w groszki jest ciekawa, taka krótka na lato na plaży, ale już nie ma mojego rozmiaru, same duże zostały. Tutaj taką podobną kamizelkę, ale myślę, że ta, którą mierzyłam, była ładniejsza. Macie na filmie u mnie na kanale Shorts, ale mogę ją też podlinkować, gdyby ktoś chciał. O, to jest ta kamizelka, którą ja pokazywałam na filmie u mnie na kanale. Bardzo fajna, bardzo Wam polecam. I ona ma taki kolor beżowy. Teraz lepiej to widać na tle tych białych kamizelek. Tu na dole mamy bardzo fajne spodenki na dole, zobaczcie. Takie wakacyjne właśnie shorty, fajny kolor. Ale nabrałam. Witajcie w nowym filmie. Słuchajcie, dzisiaj wzięłam tyle, że film chyba będzie trwał 2 godziny. Ale naprawdę dużo rzeczy mi wpadło w oko na taki sezon już letni. I w ogóle wybaczcie za mój głos, ale jestem chora. Klimatyzacja mnie po prostu zabiła. Nie skupiajcie się na głosie, skupiamy się na ubraniach i miłego oglądania. W ogóle zacznę od tej torby. Zobaczcie, jaka świetna wakacyjna torba. Ona, wiadomo, ta plecionka nie jest jakaś super wytrzymała, tak mi się wydaje, ale ten look, no super na wakacje. Jest bardzo pojemna, bo jest spora. Tutaj można sobie jakby ją odnieść do tej mojej. Ta moja to maleństwo przy niej, zobaczcie.
I wzięłam też te klapeczki, one są w ogóle teraz w super cenie. Wszystkie linki będziecie miały pod filmem, ale są jeszcze w beżowym kolorze. Bardzo mi się spodobało to takie jakby wyszywanie i zobaczcie, one są materiałowe. Zobaczymy, jak leżą na stopie. Ja je będę mierzyła właśnie do tych stylizacji, które zaraz Wam przygotuję. I zacznijmy od tej pierwszej bluzki, w zasadzie topu, z taką piękną tutaj jakby łezką, wycięciem, które uważam, że fajnie zdobi ten top, bo gdyby nie to, on by był taki zwykły. Top jest w prążek, kolor biały, ja mierzę rozmiar S. Wszystko Wam oczywiście podlinkuję, myślę, że jest super. Czy do jeansów właśnie na lato, czy do spodni lnianych, też białych na przykład super by wyglądał, albo shortów. Bardzo fajna i uniwersalna rzecz pod marynarkę, tak naprawdę do wszystkiego. I zmierzyłam jeszcze te klapeczki i zobaczcie, bardzo ładne są. Nie było już mojego rozmiaru, chyba mam rozmiar większy, ale są ok. Bardzo ładnie leżą, są dosyć wąskie, także super się trzymają. I zobaczymy tą jeansową spódnicę. Ja tę spódnicę, wydaje mi się, że to jest ten sam fason, który mierzyłam jesienią, szare i czarne i one były super. Zobaczymy, jak ta biała. Spódnica bardzo ciekawa i zobaczcie, zauważyłam zmianę w fasonie w porównaniu z tymi wcześniejszymi. Ona ma tutaj głębszy rozporek. Myślę, że to po to, żeby nam nie krępować ruchów, ale bardzo ładna. Zmieniłam bluzkę na tą brązową, ale ma piękny kolor i bardzo fajny materiał, taki lejący i delikatny bardzo. I zobaczcie, bardzo ładnie to wygląda razem. Ta bluzka bardzo fajna. Nie wiem, jaki to jest materiał, wydaje mi się, że niestety to będzie poliester, ale spódnica ma na pewno bawełna. No i zobaczcie taką stylizację z tym koszykiem. Te pomponiki można sobie darować, jak dla kogoś będzie to za dużo. Bardzo fajna. Te klapeczki, spódnica, bluzka i stylizacja gotowa. Pokażę Wam jeszcze tą spódnicę, jak ona leży z tyłu. Mam nadzieję, że coś będzie widać. Bardzo ładne ma kieszenie. To jest rozmiar XS, bo S-ki nie było. Wydaje mi się, że może S-ka byłaby lepsza, nie wiem. Musiałabym zmierzyć, ale też już były mocno przebrane, ale bardzo mi się podoba to zestawienie właśnie tego brązu z bielą. Jestem bardzo ciekawa tej takiej plecionej, jakby szydełkowanej spódnicy, jak ona będzie się prezentowała. Była na manekinie i wyglądała super. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na mnie. No i zobaczcie tą spódnicę, bardzo ciekawa.
Bardzo długa jest. Ja przypomnę, że mam 1,76 m i ona jest prawie do kostek. Dosyć obcisła, ja mierzę S-kę. No i ten materiał, jak widać, on nie jest po całości, ale ma też to swój urok, ponieważ będzie bardziej przewiewna. No ciekawa jest na pewno. Do niej by wyglądała fajnie taka krótka bluzka też ażurowa na przykład. Biała. Jeszcze raz pokazuję, jak ona wygląda w całości. I wzięłam też do przymierzenia takie najzwyklejsze spodnie joggery. Wydaje mi się, że mają dodatek lnu, ponieważ są dosyć sztywne. O, na długość nawet nie są najgorsze przy moim wzroście. Nogawka prosta, dosyć szeroka, także bardzo fajna i przewiewna na pewno. Dodam Wam link, żebyście mogły sobie dokładnie doczytać skład materiałowy. Wydaje mi się, że to jest jakaś mieszanka bawełny z lnem może. Ale spodnie fajne. Takie do latania na co dzień, wygodne. I wypatrzyłam też bardzo ładne shorty, świetne są. Myślę, że jakby skompletować sobie marynarkę taką dłuższą, do tego to by był ekstra garnitur na lato. Zobaczcie, do tej bluzki brązowej też jest ok, ale można by tu było jakąś nawet białą koszulę założyć. Mam też te klapeczki nadal na sobie, ale tutaj każde inne buty, nawet jakieś sneakersy białe by pasowały i tak jak mówię, skompletować sobie z czarną marynarką lnianą na przykład fajny komplet by wyszedł. Spodenki są świetne. Ja mierzę rozmiar S. I tak z ciekawości połączyłam właśnie te shorty z białą moją koszulą. Bardzo ładnie to wygląda. Oczywiście tą koszulę można sobie włożyć normalnie w środek. Też będzie super. Do tego ta moja torebka, bo tamta ma taki bardziej vibe plażowy, natomiast ta myślę, że jest taka bardziej pasująca nawet do bardziej formalnego stroju. No i co myślicie o tym połączeniu? Spodenki są świetne, naprawdę. No i zostały już same sukienki, które wybrałam, ale też jest ich bardzo sporo. Zobaczcie, pierwsza, ta niebieska. Myślałam, że się w nią nie zmieszczę, bo była tylko XS tutaj dostępna, ale leży fajnie. Bardzo mi się podoba jej kolor i materiał. To jest na 100% bawełna.
Jest bardzo krótka, ale mi to nie przeszkadza. Słuchajcie, ja lubię krótkie sukienki i dobrze się w nich czuję i myślę, że dopóki mogę, to będę w nich chodzić. Co myślicie o tej? Ona tutaj nie jest bardzo blisko ciała, więc myślę, że będzie też dobra dla dziewczyn, które chcą tutaj schować brzuszek. Bardzo fajny ma fason. Pokażę Wam jeszcze z bliska. Sukienka jest trochę wygnieciona, ale ona tutaj ma takie otwarte okienko i tutaj takie wiązania. Ale to myślę, że można sobie ewentualnie zszyć, żeby nam tutaj się nic nie rozeszło, gdybyśmy chciały ją na przykład założyć do pracy, bo mamy taką możliwość. Kolejna sukienka to taki krok w stronę elegancji, bym bardziej powiedziała, na lato, ale bardzo ładna. Połączenie dwóch materiałów, góra prążkowana, natomiast dół z takiej sztywniejszej bawełny jakby. No, co myślicie o tej sukience? Ja nie byłam przekonana, jak wisiała na wieszaku, natomiast teraz bardzo mi się podoba, jak ją założyłam. Jak ja bym to połączyła? Na przykład moja torebka, ta sukienka i te klapki. Zobaczcie, wszystko idealnie pasuje. Jeszcze muszę Wam pokazać, co odkryłam, bo bardzo to lubię. Słuchajcie, ta sukienka ma kieszenie. Super. Bardzo mi się podoba. Nie byłam przekonana, natomiast teraz zastanawiam się, czy jej sobie nie wziąć właśnie do chodzenia do pracy na lato. Kolejna sukienka. Nie do końca byłam przekonana do tego wzoru, ale uważam, że jest bardzo wakacyjny i ma bardzo ładny fason. Widziałam, że na stronie w tym momencie jest wyprzedana. Jeżeli się pojawi, to Wam oczywiście podlinkuję, ale chciałam Wam pokazać, bo może jeszcze sobie ją upolujecie, gdyby komuś się spodobała stacjonarnie. Bardzo dziewczęca na pewno. I wydaje mi się, że to też jest naturalny materiał. No i co o niej myślicie? Kolejna sukienka, którą wybrałam, to taki styl safari, ale ma świetny skład, bo 80% bawełny, 20% lnu, bo sprawdziłam i to czuć. Bardzo ładna taka klasyka. Ten styl jakby wraca każdego lata, więc myślę, że byłaby to rzecz taka bardzo uniwersalna na lata. Ja mierzę rozmiar M, nie było już mniejszej na tutaj dostępnej w sklepie. Wydaje mi się, że mogłaby być trochę mniejsza. Ja ją tutaj bardzo oplotłam tym paskiem i nie wygląda to źle, ale myślę, że S-ka byłaby idealna. Ale na pewno fajne w niej jest to właśnie, że ma ten pasek i możemy sobie ją dopasować do sylwetki, nawet jeżeli jest trochę większa.
Oczywiście te rzeczy, ona wygląda, jakby była wyciągnięta z paczki. One dużo lepiej będą się prezentowały wyprasowane, to wiadomo. I kolejna sukienka, wzór trochę bym powiedziała dżungli, takie liście, zielono-biała, ale ma super materiał. To jest tak przewiewna sukienka, ideał na upały uważam. I zobaczcie, myślę, że będzie dobra na każdą sylwetkę, jeżeli ktoś lubi oczywiście pokazywać ramiona, ale na upał taka sukienka niezastąpiona. Zobaczcie długość. No jest taka trochę pod kolano. Dla niższych dziewczyn na pewno będzie dłuższa, ale bardzo mi się podoba. Jest tak wygodna. Mgiełka dosłownie. Zobaczcie z bliska, tu ma takie koraliki jeszcze przy tym. Bardzo fajna, zwiewna, lekka. No i wzięłam też do zmierzenia te słynne cytrynki, ten wzór. Też mam wrażenie, że wraca do nas co roku. Taki Amalfi włoski. <laughs> No i co? Ta sukienka mierzy eskę. Bardzo fajnie tutaj mi wszystko trzyma, to mi się podoba. Długość jest taka jak poprzedniej. Podobny styl, bo jest bardzo zwiewna, bardzo przyjemna i cena w ogóle jest hitem. Cena cud. Bardzo mi się podoba. Nastrój na plażę, na upał ekstra. I na koniec wzięłam taki bardzo ciekawy kombinezon. W trochę bym powiedziała taki odważny wzór, bo te białe kwiaty na tej czerni. Bardzo fajny ma materiał. Niestety długość standardowo na mnie za krótka, ale powiem wam, że nawet by mi to chyba nie przeszkadzało. Natomiast musiałabym na pewno mieć większy rozmiar, bo to jest SK i tutaj jest dla mnie po prostu w tułowiu za krótki. Na niższą osobę super, natomiast na mnie niestety tutaj się ciągnie. <clears throat> Ale kombinezon bardzo ciekawy i na pewno cena jest super. Zaraz zresztą sprawdzę i Wam powiem, ile on kosztuje. Kombinezon 79 zł. To myślę, że i tak super cena, bo na pewno jest z bawełny, bo jest bardzo przewiewny i milutki. Wiecie co, idę poszukać M-ki i chyba go sobie wezmę, bardzo mi się podoba. Niestety M-ki już nie było, wzięłam L i powiem Wam, że ta L-ka wcale nie jest zła. I długość jest lepsza, i tutaj jest luźniejszy, wygodniejszy. Bardzo fajny, bardzo wygodny ten kombinezon jest. To wszystko, jeżeli chodzi o tą część ubraniową. I tak myślę, że sporo dzisiaj dla Was przygotowałam, ale zabiorę Was też jeszcze do sklepu, bo widziałam piękne rzeczy do domu i chciałabym Wam kilka rzeczy pokazać. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.
Powiem wam, że zachwycam się tymi talerzykami. Piękne rzeczy są. Tu jest jeszcze bardzo ładny koszyczek. Bardzo ładnie się prezentuje. I bardzo ciekawe białe shorty. Wydają się być bardzo wygodne na gumce. I zobaczcie, niebieskie sukienki też mi się bardzo podobają. Może tą niebieską zmierzę sobie. Są długie. Standardowo wychodząc, zobaczyłam jeszcze jedną spódnicę i nie tylko, i sukienkę zaraz Wam pokażę. Zobaczcie tą, zastanawiam się, czy lepsza ta, czy ta biała, bo ta też mi się bardzo podoba. Kolor to jest taki jakby wpadający w szarość. I tu ma takie ciekawe jeansowe jakby wiązanie. Rozmiar mam 34. Zobaczcie, jaka fajna torba. Co myślicie o tej? Też bardzo ciekawa. Myślę na lato na plażę. Albo nawet na shopping, na zakupy do Biedronki. Jeszcze na sam koniec wychodząc, oczywiście nie mogło być inaczej, znalazłam tą przepiękną niebieską, długą sukienkę. Zobaczcie, jak ona jest śliczna. Mega mi się spodobał ten kolor przede wszystkim. Wam polecam i ma fajny, taki grubszy, nieprześwitujący materiał. Śliczna jest. Teraz to już na pewno koniec tego filmu. Do zobaczenia. Nie, to jednak nie koniec tego filmu. Słuchajcie, wyszłam jeszcze do H&M na chwilę. <clears throat> Nawet nie wiedziałam, że już się zaczęły wyprzedaże. I zobaczyłam, że są takie topy dosyć ciekawe. Nie wiem w sumie, jak to nosić, czy bez niczego pod spodem, czy na jakiś inny top. No ale dosyć ciekawe te bluzki, takie oryginalne. Fajnie, że jest bawełniana. Ja myślę, że albo bym ją sobie tutaj zszyła po prostu, albo założyła jakiś top, żeby ją nosić tak na co dzień, bo jednak wiatr zawieje i co wtedy? Ale taka bardzo dziewczęca, bardzo mi się podobają te koronki i ten właśnie taki krój. I wzięłam jeszcze jeden top, taki mi się wydał oryginalny dosyć, zobaczcie, myślę, przez ten swój krój. Inny niż wszystkie. Ale nie wiem, czy go brać, czy nie brać. On jest już z wyprzedaży.
I jeszcze wzięłam do zmierzenia taką żółtą. Kolor mi się bardzo podobał, kolor sezonu. Ja bardzo lubię taki właśnie stonowany, wygaszony żółty, ale ten fason nie do końca. Wolałabym, żeby miała szersze ramionczka tutaj, nie takie makaroniki, ale ogólnie nie jest zła. Z tyłu ma gumkę, więc sobie dopasujecie. Ja mierzę chyba M-kę. I jeszcze jedna tak z myślą o pracy latem. No i tutaj mi się ta góra już bardziej podoba, bardziej elegancka. Taka bardziej zabudowana, ale jest krótka. Całkiem, w ogóle słyszycie mój głos, jestem tak chora, więc zaraz zmykam szybko do domu <clears throat> się kurować. I wzięłam do przymierzenia jeszcze jedną sukienkę, też w takim bladej żółci, ale jeszcze bledsza niż tamta. Bardzo mi się wydaje kolor. Zobaczymy, jak ona wygląda. Boję się tylko, żeby nie była przezroczysta. No i ta bardzo mi się podoba, ale tak jak się obawiałam, jest mega prześwitująca. W sumie wszystko prześwituje, mam cielistą bieliznę. Tyle dobrego, że jej nie widać, ale tutaj niestety wszystko się odbija. Próbowałam też z większą, ale większa już jest tak luźna, że po prostu nie wygląda dobrze. Zobaczcie jeszcze to. Wzięłam tą bluzkę z ciekawości. Mega prześwitująca, ale taki styl boho i ten kolor. No nie, ale chciałam zobaczyć, jak ona będzie leżała, bo jest mega oryginalna. I jeszcze na koniec taka bluzka, może komuś się spodoba, dla mnie to na pewno nie jest fason. Tutaj przez to wyglądam, jakbym była w ciąży, ale kolor ma piękny.